Reprint numer 5744, strona 243. Przywileje z tronu łaski. Przystąpmy wtedy z ufnością do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i łaskę znaleźli ku pomocy czasu przygodnego. List do Żydów, rozdział 4, werset 16. Chociaż powyższe słowa apostoła zawsze były stosowane do ludu Bożego, są one szczególnie ważne dla nas, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że obecnie żyjemy w onym złym dniu, do którego odniósł się w swoim liście do Efezjan, że już nadszedł i że tylko ci, którzy przywdziali zupełną zbroję Bożą, będą odpowiednio wyposażeni, by stawić opór ataku przeciwnika. Rada apostoła, by chrześcijanin zaopatrzył się w zupełną zbroję Bożą, wskazuje na potrzebę tej zbroi, że w obecnej dobie należy spodziewać się trudności w odpieraniu ataków oraz że będzie niewielu tych, którzy ostatecznie się ostoją. Napomnieniem nie jest, by przywdziać tylko tarczę wiary, tylko przyłbicę zbawienia, tylko pancerz sprawiedliwości, tylko miecz ducha, tylko obuwie gotowości, tylko przepaskę prawdy, ale aby przywdziać je wszystkie. Wynika z tego, że potrzebujemy tego wszystkiego, aby wytrzymać wszystkie ataki, które nastaną w złym dniu. Niestety, jak niewielu zdaje się zdawać sobie sprawę z ważności zbroi, którą Bóg zalecił. Ich trudność jest wynikiem nierozpoznania czasu, w którym teraz żyją, ponieważ nie są wystarczająco czujni, nie dosyć gorliwi w badaniu Pisma Świętego, aby uzbroić się do walki onego wielkiego dnia Boga Wszechmogącego. Jednak przy wszelkich przygotowaniach, jakie gorliwy chrześcijanin może poczynić, powinien on upewnić się, że istnieje bezpośrednia i stała łączność między jego sercem a Panem. W Biblii Bóg podał nam swoje poselstwo, Jego obietnicę, Jego instrukcję zawczasu. Na innym miejscu święty Paweł oświadczył, że to słowo jest pożyteczne ku nauce, ku strofowaniu, ku naprawie, ku ćwiczeniu, które jest w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, ku wszelkiej sprawie dobrej dostatecznie wyćwiczony.
Doceniamy to zapewnienie, a także uświadamiamy sobie naszą niegodność, naszą małość oraz nasze niedoskonałości. Jednak mimo to nasz Pan zapewnił nas, że możemy przychodzić z odwagą do tronu niebiańskiej łaski i tam otrzymać miłosierdzie i znaleźć łaskę ku pomocy w czasie potrzeby i przebaczenie grzechów. Ta obietnica przebaczania nie zawiera myśli o grzechu pierworodnym, ponieważ został on nam przebaczony w czasie, gdy poświęciliśmy się Panu. Dlatego nie ma potrzeby, by codziennie o nim pamiętać. Lecz mając wolę naszą poddaną Panu i rozpoczynając wąską drogę, powinniśmy wiedzieć, co nasza rozumna służba Bogu będzie obejmować. Potrzeba nam każdego zarządzenia, które On dla nas stworzył. Nasze codzienne grzechy potrzebują codziennego przebaczenia. Tak więc każdy, kto chce być dobrym żołnierzem Pana Jezusa, musi utrzymywać bliski kontakt z centralnym zarządem. Kontakt ten jest utrzymywany przez przywilej codziennego przychodzenia do tronu łaski. Gdybyśmy przeciwstawili ten przywilej przychodzenia do Boga ze sposobnością przychodzenia do ziemskich władców, to zauważylibyśmy wyraźnie dowody boskiej łaski dla nas. U króla Anglii, cesarza Niemiec lub każdego innego ziemskiego władcy dostojeństwo tronu utrzymuje się tak, że trudno jest komukolwiek przestąpić. Jednostka taka musi żarliwie tego pragnąć, a jeśli ma stanąć przed królem, musi być odpowiednio ubrany, przestrzegać ustalonej etykiety, a także musi być odpowiednio przedstawiony. Jeżeli król byłby łaskawy, spotkanie będzie dozwolone. Lecz nasz Bóg, potężny Stwórca Wszechświata, łaskawie udzielił każdemu, kto został spłodzony z Ducha Świętego, przywilej przynoszenia do Niego wszystkiego w modlitwie, wszystkich swych potrzeb, wszystkich swych trudności i nazywania Go swoim Ojcem. Jaka cudowna łaska! Zatem każde dziecko Boże przed przystąpieniem do tronu łaski powinno starać się poznać, jakie rzeczy są przez Pana pochwalane, a jakie są potępiane. Głównym celem dziecka Bożego powinno być poznanie woli Ojca i kierowanie swoimi sprawami zgodnie z nią.
Biorąc jednak za pewnik, że nasze serca są w pełni poddane Pańskiej woli, apostoł opisuje tutaj chrześcijańskiego żołnierza, który włożył zupełną zbroję Bożą lub który ją zakłada i stara się zbliżyć do najwyższego wzoru. Z całą swoją zbroją będzie musiał kultywować i używać przywileju modlitwy. Sposób dopuszczalnej modlitwy. Powyższe odniesienie mówi, jak modlitwa powinna być zanoszona. Modląc się na każdy czas w duchu. Powinniśmy kłaść nacisk na słowa w duchu. Przeciwstawmy tę formę modlitwy z innymi, które nie są w duchu, a są jedynie formalne. Wiemy, że poganie mają wiele formułek w swych modlitwach. Chińczycy na przykład mają koło, na którym pewne modlitwy są wypisane. I myślą, że im częściej to koło jest obracane, tym częściej modlitwa wznosi się do ich Boga. Są to bezcelowe powtórzenia. Lecz Chińczycy są poganami. Oni nie dowiedzieli się o prawdziwym Bogu. Inni przystępują do prawdziwego Boga, używając bezcelowych powtórzeń, nie wiedząc, czego chcą, co jest dla nich najlepsze lub jaka jest wola Boża. Niektórzy chrześcijanie używają drukowanych form modlitwy, które w rzeczywistości nie są ich własnym uczuciem lub duchem, ale które jako wierni zanoszą Bogu, odmawiają w mniej lub bardziej powierzchowny sposób. Niektóre modlitwy przedstawiane są przez różańce. Te są używane przez naszych rzymskokatolickich przyjaciół. Każdy paciorek przedstawia modlitwę i powtarzanie ma rzekomo pomagać wiernemu. Ciągle przelicza on paciorki, odmawiając stale tę samą modlitwę przy każdym paciorku. Wszystkie te wysiłki ze strony ludzkości, pogan i chrześcijan, aby przybliżyć się do Boga w modlitwie, wskazują, że istnieje uzasadniona potrzeba boskiej pomocy. Jednak do Boga nie powinno się przystępować w jedynie formalny sposób. On nie da się z siebie naśmiewać. Gdybyśmy zbliżyli się do ziemskiego króla w taki powierzchowny sposób, mógłby uznać petycję za nieszczerą i oburzyć się. Tak samo powinniśmy wiedzieć, że gdy modlimy się do Boga tylko wargami, modlitwy nasze nie będą słyszane.
Musimy także pamiętać, że tylko te modlitwy są do przyjęcia przez Boga, które pochodzą od tych, którzy są w przymierzu z Nim przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Nie ma innego sposobu, przez który mamy prawo przystępu do Wszechmocnego, zwracając się do Niego jako nasz Ojcze. Wracając ponownie do tekstu. W każdej modlitwie i prośbie modląc się na każdy czas w duchu. Rozumiemy, że apostoł miał na myśli, że w każdej modlitwie, którą zanosimy, niezależnie od naszej prośby, powinna być gorliwość ducha. Modlitwa powinna być zawsze zanoszona w duchu, z serdecznym uznaniem tego, co czynimy. W przeciwnym razie nie będzie ona przyjęta przez Boga. Ona musi być błaganiem, gorliwą prośbą. Gdy modlimy się do Boga, mamy około tego czuwać z wszelką ustawicznością, być natrętnymi w modlitwie, nie szybko się nużyć, gdy odpowiedzi na nasze prośby zdają się szybko nie nadchodzić. Nie mamy modlić się o rzeczy, o których Słowo Boże nie tłumaczy nam, że są według Jego woli, ale tylko o takie, które według naszej wiary są wolą Bożą. I mamy prawdziwie pragnąć tego, o co się modlimy. Następnie mamy oczekiwać na wypełnienie, a więc być przygotowanymi na błogosławieństwo, kiedy nadejdzie. Nasz Ojciec wie, czego potrzebujemy, zanim Go jeszcze o to prosimy. Samolubne modlitwy nieuzasadnione. Celem modlitwy jest więc odniesienie przez nas korzyści i doprowadzenie nas do takiej postawy umysłu, w której będzie w gotowości, by otrzymać błogosławieństwa naszego Ojca. Bóg nie pragnie dawać swoich najwyborniejszych błogosławieństw tam, gdzie by były one bezowocne. Gdy daje nam te błogosławieństwa, ma na celu, aby nasze serca były w takim stanie, aby mogły je przyswoić i przynosić owoce. Musimy zawsze być w postawie zupełnego poddania się Jego woli. Wiemy, że nasz Ojciec Niebiański nie tylko posiada pełną wiedzę na temat naszych potrzeb, lecz także czeka, by zlać swe najwspanialsze dary na swe dzieci, kiedy tylko będziemy na nie gotowi. Dlatego nigdy nie przystępujmy do Niego z próżnymi, bezmyślnymi powtórzeniami.
Podczas gdy ludność tego świata modli się jedynie o pokarm, odzienie, o doczesne błogosławieństwa lub o zwycięstwo nad swoimi wrogami, my jako dzieci Boże powinniśmy poddać naszą wolę Jemu i modlić się według wzoru modlitwy Pańskiej. Ojcze nasz, który jesteś w niebiesiech, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja na ziemi, tak jak jest w niebie. Następnie, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Czy tego będzie mało, czy dużo, nie mówi jaki rodzaj pokarmu, ale po prostu przyjąć to, co On widzi za potrzebne nam. Położyliśmy tę sprawę w rękach Pana. Modlimy się szczególnie o duchowy chleb. Nasze modlitwy mają być według ducha, a nie według ciała. Mamy modlić się tylko dodatkowo o rzeczy ziemskie, ponieważ poświęciliśmy nasze ciała Bogu. Skoro ciało ma umrzeć, ponieważ zostało przyjęte jako ofiara, musimy starać się podtrzymywać to ciało oddane Panu jedynie tak długo, jak to jest potrzebne dla naszego duchowego rozwoju i próbowania, oraz aby ukończyć jakąkolwiek pracę, którą Pan ma dla nas do wykonania. Musimy również być chętnymi i gotowymi, by je złożyć, kiedy tylko Pan będzie gotowy dopełnić naszej ofiary. Mamy je tylko jako narzędzie nowego stworzenia. Zatem jako nowe stworzenia mamy zawsze modlić się w harmonii z interesami tej nowej natury. Mamy łaknąć chleba z nieba i się nim karmić. Mamy rozwijać owoce i łaski Ducha Świętego. Czytamy, że Ojciec jest bardziej chętny dać dobre rzeczy tym, którzy go o nie proszą, niż ziemscy rodzice swoim dzieciom. Tak więc mamy nie tylko modlić się w duchu, lecz jak wskazuje Słowo Boże, nasze modlitwy mają być zgodne z duchem, z nowym stworzeniem, którego potrzeby są pierwsze w naszych oczach, a także w oczach pańskich i którego korzyści Pan ma szczególną przyjemność błogosławić i chce, abyśmy i my o tym myśleli i o to się modlili. Życiowe tchnienie chrześcijanina. Logicznym wnioskiem tego wszystkiego jest to, że poświęceni pańscy mają tylko trochę modlić się o rzeczy ziemskie, rozumiejąc, że dla Kościoła celem nie jest restytucja, ale poświęcenie aż do śmierci, a potem chwalebne zmartwychwstanie.
Zatem modlitwy poświęconych powinny być przede wszystkim o łaskę, by w wiernym duchu przyjmować nasze różne doświadczenia i trudności. Gdy zakładamy zbroję, a także gdy już ją założyliśmy i uczymy się, jak używać miecza ducha, jak przeciwstawić się przeciwnikowi i wrogom zakorzenionym w naszym własnym ciele, naszych Filistynów. Potrzeba nam wiele łaski, aby być dobrze wyćwiczonymi przez doświadczenia i ataki nieprzyjaciela i by zdawać sobie sprawę, że wszystkie te rzeczy współdziałają ze sobą dla dobra nas, którzy kochamy Boga i którzy według Jego postanowienia powołani są. Uczymy się codziennie, jak powołanie i wybranie nasze uczynić pewnym. Pański lud jest zachęcany do brania udziału w zebraniach modlitw, a także osobiście mają przystępować codziennie do tronu łaski. Nasz Pan powiedział, że gdzie dwóch albo trzech zgromadzi się w Jego imieniu, tam On będzie pośrodku nich. Kiedy modlitwa jest składana w jakimś ogólnym interesie, mamy zjednoczyć nasze serca, aby błogosławieństwo mogło być szeroko roztoczone i rozszerzyć się na wiele serc. Myślą jest, że pański lud powinien przeważnie modlić się wspólnie, we współpracy. To nie powinno jednak utrudniać naszego prywatnego modlenia się do Pana, co godzinę, jeśli to jest potrzebne. Mówiąc Mu o świadomości naszych wad i słabości i prosząc Go o zastosowanie cudownej zasługi ofiary Zbawiciela do usunięcia każdej plamy i każdej fałdy z naszej szaty. Takie modlitwy są esencją życia chrześcijańskiego, jego życiowym tchnieniem. Znajdujemy, że ingerencje przeciwnika, świata i ciała mogą nas łatwo zniechęcić lub wplątać w rzeczy doczesne. Pan jednak uczynił tak możliwym dostęp do siebie, że możemy przychodzić do Niego z każdą próbą, każdą trudnością i być pewnymi, że naszą prośbę Bóg ma na uwadze oraz że otrzyma ona boską pomoc. Powiedzieliśmy, że nasze cielesne słabości niekiedy przeszkadzają nam w modleniu się. Skłonnością ze strony wielu chrześcijan jest unikanie przychodzenia do Pana przez chwilę po uczynieniu czegoś, co zraniło ich sumienie. Boją się i wstydzą przychodzić do Pana, myśląc, że później będą się lepiej z tym czuli. Taka ścieżka jest obarczona wielkim niebezpieczeństwem, ponieważ prawdopodobnie powstrzyma nasz duchowy wzrost. Dlatego to nie powinno się do tego dopuszczać. Powinniśmy rozumieć, że w takich okolicznościach zachodzi tym większa potrzeba udania się do tronu niebiańskiej łaski.
Pan wcześniej wiedział o naszej słabości. On wiedział wcześniej o naszej winie i pragnie, abyśmy korzystali z doświadczeń. Możemy więc w harmonii z naszymi modlitwami stawać się mocniejszymi przeciwko grzechowi i przeciwko wszystkiemu, co nie podoba się Panu. Jedna z głównych metod ataków szatana. Niewątpliwie przeciwnik stara się przerywać nasze modlitwy, naszą łączność z Bogiem. Jedna z pieśni mówi: szatan drży, gdy widzi najsłabszego świętego na kolanach. Nie musimy jednak myśleć tak krańcowo, że szatan dosłownie drży, ale wiemy, że w pewnym stopniu zdaje on sobie sprawę z mocy modlitwy w życiu dziecka Bożego i że jedną z jego głównych linii ataków jest dążenie do przerwania naszej łączności z Panem. Tak jak w czasie wojny zręczny dowódca stara się odciąć nieprzyjaciela od jego komunikacji z główną kwaterą, z bazą zaopatrzenia, tak samo robi szatan. Gdyby był skuteczny w przerwaniu naszej łączności z niebieską stolicą, bylibyśmy o wiele bardziej skłonni do upadku pod jego chytrymi i złośliwymi atakami. Wtedy rzeczywiście bylibyśmy bezbronnymi, bez boskiego kierownictwa. Jeśli ktoś zapyta, co szatan może zrobić, aby przerwać naszą łączność? Odpowiadamy, że wiele jest sposobów nachodzenia na ludzki umysł. Myśli mogą wchodzić do głowy, gdy dziecko Boże się modli, lub w innych chwilach myśli o biznesie, o przyjemnościach, o grzechu, o światowych interesach i planach i tym podobne. Nie wiemy, jak wiele mocy przeciwnika jest podanej w łączności z pańskim ludem. Wiemy, że jest bezsilny, by ingerować w ich wolę. Ma on jednak moc, by pobudzać niektóre organy naszego umysłu tak, że jeśli nie jesteśmy bardzo czujni, możemy zostać odcięci od właściwej społeczności z Panem. A nasza chrześcijańska odwaga może być mniej lub bardziej osłabiona. Zatem będziemy mniej zdolni, by stawić opór światu, ciału i przeciwnikowi. Właściwym jest więc, by podejmować wszelkie środki ostrożności, by utrzymać łączność z naszym niebiańskim Ojcem otwartą. Na przykład, jeżeli w prywatnej modlitwie mamy tendencję do senności lub do zwracania myśli do innych rzeczy, możemy podnieść głowę, jeśli jest schylona lub jeśli oczy są zamknięte. Możemy je otworzyć i podnieść w górę.
Mamy upewnić się, że wszystkie nasze modlitwy i błagania są w duchu, a nie są jedynie powierzchowne i czysto formalne. Musimy się upewnić, że są one prawdziwymi wypowiedziami naszych serc. Możemy powiedzieć, że parę zdań rzeczywistej serdecznej modlitwy dokonuje więcej dobrego dla dziecka Bożego, aniżeli wielka obfitość wielomównych modłów. Tym, którym trudno utrzymać umysł w skupieniu podczas modlitwy, radzimy, aby skracali swe prośby i aby we wszystkich swych modlitwach zawsze uważali, czy rzeczy, których pożądają i o które się modlą, są zgodne z Pańskim Słowem w interesie nowego stworzenia.